Cześć, z tej strony Ania z oplotki.pl. Dziś pokażę Ci, jak zalogować się na Twoje konto w sklepie Oplotki i pobrać materiały takie jak na przykład e-book o wycenie. Jeżeli nie jesteś zalogowany, zalogowana, wystarczy przejść na stronę oplotki.pl i kliknąć zakładkę Moje konto. Znajdziesz ją tutaj po prawej stronie u góry. W okienku do logowania wystarczy podać swoje dane do logowania, czyli te, których użyłeś, użyłaś przy zakładaniu konta na oplotki.pl. Oczywiście zdarza się zapomnieć. Jeżeli tak, wystarczy kliknąć tutaj w link. Nie pamiętasz hasła? Teraz wystarczy w tym okienku wpisać adres e-mail, którego użyłaś, użyłeś przy logowaniu i nacisnąć guzik Zresetuj hasło, a na podany e-mail przyjdzie link do jego resetowania. Jeżeli wszystkie dane masz, wystarczy wpisać je w okienku do logowania i kliknąć Zaloguj się. Jeżeli chcesz pobrać takie rzeczy jak e-booki, wystarczy, że przejdziesz do zakładki Pliki do pobrania, znajdziesz ją tutaj po lewej stronie w menu. Lista Twoich materiałów pokaże się w tym okienku. E-book o wycenie jest akurat tutaj. Wystarczy kliknąć guzik i go pobrać. Mam nadzieję, że instrukcja była pomocna. Do zobaczenia na oplotki.pl.